Witam Was, z tej strony Tomasz Socha, prezes zarządu 4B Systems. Dzisiaj chciałem omówić panel ustawień w zakresie projektów. Projekty jest to jeden z modułów, który jest dostępny w naszym systemie i umożliwia zarządzanie właśnie różnego rodzaju projektami. W tej chwili jestem zalogowany już na użytkowniku administracyjnym, mając dostęp do ustawień projektu. I widzimy tutaj, że mam tu trzy różne typy ustawień. Przede wszystkim ustawienia podstawowe dotyczące projektów, gdzie mamy możliwość ustawienia podstawowych statusów projektów, czyli ja tutaj przygotowałem wcześniej statusy w przygotowaniu, w toku, zrealizowany, niezrealizowany i zawieszony. To są standardowe też ustawienia projektów, które są widoczne w każdym systemie SalesWizard, który jest uruchamiany bezpośrednio z panelu subskrypcji naszej usługi. Jeżeli przejdziemy w ustawienia, w edycję, widzimy, że mamy tutaj możliwość edytowania również nazw tych statusów. Ponadto mamy też możliwość określenia, który status jest powiązany z projektem zakończonym sukcesem lub porażką. Takie oznaczenie pozwala nam przenieść cały projekt od razu jednym klikiem do statusu zakończonego pozytywnie lub negatywnie. Podobnie mamy możliwość ustawiania zadań. Tutaj również mamy podobne nazwy dla zadań, również działa to dokładnie tak samo jak w projektach. Kolejnym ustawieniem projektów są tagi. Tutaj możemy wprowadzać różnorakie tagi, które pozwalają nam potem filtrować zadania i projekty właśnie na przydzielone do realizacji tagi. Ja pokażę później na projekcie, jak to wygląda. Kolejnym ustawieniem jest ustawienie kategorii. To są takie ogólne dane, które też pozwolą nam filtrować projekty. Przejdźmy wobec tego do modułu projektów, abyście zobaczyli, jak wygląda to w praktyce. Ja otworzę sobie to w nowej karcie przeglądarki. Zwróćcie również uwagę, że usytuowanie Waszego modułu projekty w menu bocznym może być inne niż u mnie. To zależy od Waszej personalizacji systemu i tego, w jaki sposób ustawiliście wcześniej w systemie, w ustawieniach podstawowych właśnie ułożenie projektu na menu. Ja mam to tutaj, ale możemy równie dobrze projekty przenieść i schować gdzieś. To już zależy od tego, jak ważne te projekty są dla Was. Ok, wracam wobec tego na projekty. No i tutaj mamy do dyspozycji widok takiej tablicy Kanban lub takiej listy. W zależności od tego, co wybierzecie, jak wolicie pracować, tak też to będzie widoczne. Jest to widok bardzo podobny do tego, co mamy w lejkach procesowych, nieco jednak uproszczony. Ja tutaj już mam otwarte dwa projekty. Nie będziemy się teraz nimi zajmować ani ich omawiać. Ja spróbuję w tej chwili otworzyć nowy projekt, abyście zobaczyli, jak dokładnie przebiega taki proces parametryzacji projektu.
Ponadto tutaj zwróćcie uwagę, mamy możliwość filtrów w projektach na projekty, zadania i mikrozadania. Także tutaj też bardzo łatwo możemy sobie przejść na poszczególne rzeczy, które nas interesują. No i tutaj też możemy rozwinąć filtry i wyszukiwać projekty wedle poszczególnych zadanych kryteriów. Ja otworzę wobec tego nowy projekt. I co zawiera karta projektu? Przede wszystkim jest to karta, która pozwala zebrać podstawowe dane na temat tego, co chcemy robić, więc ja tutaj może odniosę się do branży, powiedzmy, tworzenia stron internetowych i stworzymy tutaj projekt na przykład jakiegoś portalu. Niech będzie projekt portalu prawnego może. I tutaj mamy kolejne pole, możemy ten projekt powiązać z naszym kontaktem i procesem realizowanym na tym kontakcie, dzięki czemu ten konkretny projekt będzie widoczny w karcie tego kontaktu. To też jest przydatne, jeżeli prowadzicie projekt dla konkretnego klienta, no to tutaj możemy sobie dokładnie to powiązać. Ja sobie wezmę tutaj tego klienta testowego. Co istotne, w tym miejscu możecie powiązać większą ilość potencjalnie klientów, którzy uczestniczą w tym projekcie. Więc załóżmy, może być to projekt deweloperski, może to być projekt wykonywany dla wielu klientów na niezależnych zleceniach, ale de facto dotyczących jednego jakiegoś większego projektu. Wtedy możecie te powiązania też wprowadzić. W tym miejscu wybieramy użytkowników, którzy mają dostęp do projektu i na nim pracują. Standardowo ten projekt też będzie oczywiście widoczny u użytkowników, którzy są przypisani do wątku. Ja tutaj wybiorę też siebie. No i kolejno wybieramy, jaki jest termin projektu, czy to jest projekt całodzienny. Zakładamy, że nie jest ten termin określony na jakiś konkretny dzień i godzinę, tylko jest to projekt od do, czyli ja mogę zaplanować tak naprawdę, kiedy on startuje. Załóżmy, będzie to 20 listopad 8, no niech będzie do 29 grudnia. No i mamy termin projektu również określony. W tym miejscu opisujemy, co mamy do wykonania. Może to być ogólny opis, wytyczne. Ja tutaj wpiszę po prostu jakieś tam hasło. No, tutaj oczywiście możemy sobie opisać szerzej, co jest do wykonania, już pomijając zadania, tak żeby wiedzieć, mieć te najważniejsze informacje pod ręką. No i tutaj już w zasadzie mamy wszystko. Aby zapisać ten projekt, jeżeli teraz to spróbujemy zrobić, to oczywiście mamy niepowodzenie. System prosi nas o wybranie statusu, no bo nie wiemy, jaki jest status tego projektu. Ja wybiorę tutaj, że to jest projekt w przygotowaniu. No i teraz mogę zapisać ten projekt. No i teraz już z tego poziomu, jeżeli wrócimy sobie z powrotem na projekty, No to mogę ten projekt oczywiście obserwować tutaj na dole. Jest on oczywiście dostępny. Nie mam tutaj dodatkowych elementów, tak jak tu widzimy kategorie. Nie mam też żadnych zadań, jest to tylko taka czysta karta projektu, więc przejdę na tą kartę. No i teraz, żeby cokolwiek tutaj zmienić, oczywiście musimy przejść w tryb edycji. Jest to dodatkowe zabezpieczenie dla osób, które nie mają uprawnień do edycji projektu, a mogą po prostu śledzić jego postęp, informować o tym, co się dzieje. Te osoby nie będą miały prawa edytowania projektu, więc ja, żeby coś zrobić, muszę przejść w tryb edycji. No i teraz mamy tutaj kilka dodatkowych opcji. Komentarze, no to to jest rzecz prosta. Tutaj możemy zostawiać jakieś wewnętrzne informacje pomiędzy użytkownikami systemu, pracy na projekcie, co tam się dzieje, jakieś wymiany informacji mniej znaczących dla użytkowników. Tutaj można sobie to adnotować. No i idąc dalej mamy dokumenty. Oczywiście dodajemy dokument bezpośrednio z dysku komputera. Możemy go sobie opisać, dodać do projektu. Tutaj już wybrany mam oczywiście projekt, w którym się obecnie znajduję, czyli projekt portalu prawnego. Mogę przypisać ten dokument też do zadania lub mikrozadania, jeżeli takie istnieje. No i opisać ten dokument w jakiś tam sposób, jak uważam. Ja teraz dokumentów dodawać nie będę, więc to zostawimy. No i oczywiście tutaj mamy też opcję odświeżenia. Idąc dalej mamy postęp projektu. Też nic nie widzimy, ponieważ nie mamy przypisanych żadnych zadań. No i mamy w końcu zadania. Utwórzmy wobec tego zadanie. Zobaczcie, że po przejściu na zadanie od razu widzę tytuł. Mam tutaj już projekt też wybrany, więc ja sobie nadam tutaj tytuł zadania. Może najpierw wybiorę tutaj odpowiednią kategorię, niech to będzie projektowanie graficzne. No i na przykład opracowanie layoutu strony www. A może strony głównej. Może niech będzie tak. Wybieramy użytkowników, którzy są za to odpowiedzialni. Znowu wybieram termin, może tym razem określę konkretny termin już bez zakresu. Mamy kategorię, opisujemy, przygotuj layout. No i tu już jest pełne zadanie, podobnie jak w projekcie głównym nie zapiszę tego zadania, póki nie wybiorę statusu, więc damy w przygotowaniu. No i tutaj ponownie zapisujemy. No i widzimy tutaj oczywiście już zapisane zadanie, podobnie komentarze, dokumenty. No i to, co nas różni od projektów w tym module, to są mikrozadania, czyli przy zadaniach są mikrozadania. Też aby je dodać, znowu musimy przejść w tryb edycji takiego zadania. Mamy tutaj oczywiście podgląd pod jeszcze dodatkowe informacje, czyli widzimy, kto jest przypisany do zadania, ile jest mikrozadań wykonanych na wszystkie zadania, czy są jakiekolwiek mikrozadania zagrożone, ile jest mikrozadań i czy mamy dokumenty w tym zadaniu. Więc tutaj widzimy wszędzie 0. Ja powrócę sobie wobec tego Poziom wyżej i znowu widzimy, mamy zadania, no i mamy tutaj wszystkie zadania, które były utworzone. Tutaj jest to moje zadanie z dzisiaj. Brak tagów, przygotuj layout. OK, przejdę znowu na nie. No i przejdźmy wobec tego jeszcze raz w edycję. Dokończę tutaj tą edycję, dodam tagi. Nie mam tu za bardzo interesujących tagów, ale załóżmy, że layout docelowo będzie w Vue.js. Dodajmy ten layout. OK. No i teraz możemy również sobie tutaj dodać mikrozadania, czyli przechodzę w tryb edycji i dodaję mikrozadanie, na przykład omówić oczekiwania z klientem. No i mamy już tu wybrany projekt i zadanie. Wybieram użytkownika. Termin zadania niech będzie do jutra. Też mogę podać pliki. No i widzimy tutaj planowany termin zakończenia mikrozadania 20 październik. Zadanie utworzone dzisiaj, 19 październik. Nie mamy dokumentów, mamy użytkownika, mamy ustawienia. No i tak naprawdę mamy tutaj już te mikrozadanie utworzone. Jeżeli sobie wrócimy na główną stronę projektów ponownie, no to zobaczcie, mamy tutaj listę mikrozadań, które są przypisane do różnych projektów. Jeżeli będę chciał zobaczyć tylko swoje mikrozadania, wybieram siebie. Jeżeli będę chciał zobaczyć zadania z konkretnych kategorii, mogę to zrobić. Jeżeli konkretny tag mnie interesuje, na przykład ten Vue.js, też filtruję. No i mam tutaj tych zadań sporo. Te moje zadanie dzisiaj utworzone znajduje się w tym miejscu, ostatnie na liście. U góry mamy te najstarsze. No i też oczywiście, jeżeli będę chciał je wykonać, oznaczyć jako sukces lub jako porażka, czy nie zostało wykonane, mogę to oczywiście zrobić. W takiej sytuacji pojawia mi się jeszcze informacja, kto to wykonał, te zadanie, w sensie oznaczył jako wykonane, jako sukces lub porażkę. Widzę, jaki użytkownik, kiedy, o której godzinie, wszystko nam się tutaj to zapisuje. Także tutaj w ten sposób możemy zarządzać sobie mikrozadaniami, filtrować je na konkretne tagi, które nas interesują, a może też na konkretny projekt. Także tutaj z tego poziomu możemy również zarządzać sobie mikrozadaniami. Wracając na zadania, widzimy już w tym momencie pojawiło nam się opracowanie strony głównej, projekt portalu, projektowanie graficzne, Vue.js. Już mamy tutaj mikrozadanie jest, mikrozadanie wykonane też 1 na 1 jest wykonane. Możemy przejść sobie do tego konkretnego zadania. No i tutaj podobnie widzimy, te moje mikrozadanie jest wykonane, też jest prawidłowo oznaczone. Czy jest jakieś zadanie, które jest zagrożone? No nie ma, no bo wykonałem już to zadanie. Na tej zasadzie możemy poszczególne nasze zadania i mikrozadania realizować. Możemy powrócić do projektu, zobaczyć, jaki jest postęp tego projektu. Widzimy tutaj zadania z kategorii projektowania graficznego są jeszcze określone na 0%, także żadne zadanie jeszcze nie zostało wykonane w pełni. Jeżeli przejdę tutaj i zmienię status tego zadania na wykonane, mogę to zrobić z tego poziomu oczywiście. Jest zadanie wykonane. Wróćmy na listę projektów. No i tutaj widzimy na liście projektów 100% zadań z tego konkretnego projektu, z tej kategorii zostało już wykonanych, tak? Czyli postęp projektu mówi nam o tym, że już coś zostało zrobione. W ten sposób możecie śledzić poszczególne kategorie projektów. Jeżeli ich będzie więcej, dokładnie widzimy, jaki jest postęp tych poszczególnych zadań w ramach projektu. Podobnie jak na stronie głównej projektów, gdzie możemy zmieniać sobie widoki pomiędzy tablicą Kanban a takimi boksami, podobnie w widoku zadań również możemy zmieniać widok na tablicę Kanban lub na widok listy. No i te statusy również tutaj mamy widoczne z możliwością przejścia, aby zobaczyć tylko te, które są w realizacji, niezrealizowane lub zawieszone. Na mikrozadaniach takiej filtracji nie mamy, ponieważ jest to lista na zasadzie zrobiono, nie zrobiono. Także tutaj taka filtracja i statusowanie mikrozadań nie jest dostępne. Namawiam Was wobec tego do wypróbowania modułu projekty. Jeżeli macie jakiekolwiek sugestie, propozycje modyfikacji, proszę o informację lub skomentowanie filmu. Postaramy się stale rozwijać ten moduł dla Was.